Inspirację Barda. Ale mam
Czekaj, ja się gdzieś skitram. Ja mam Inner Strength, Object of Obsession, Breakdown, Friendly Competition.
Legion goni Davida. Dostał David hita.
To gdzieś jest.
Poszłem.
Małpidronka wyłączyła. O nie. O Boże, po co ja to zrzuciłem? W sumie straciłem tylko czas.
Ja mogę podnosić palety, więc jak nie zniszczę, to ją podniosę.
Nie, nie niszczy, goni psycholka za mną. O, leżę. Ale się dałem złapać. Małpidronko wredna. Podnosi.
Dobrze. Boże, David a nie, może z Adama czuwaka na pewno.
I sobie wiszę. A ja sobie w takim razie otworzę papitę.
Dobrze, zostawił mnie.
Myślę, że to jest fantastyczna pora na to, żeby ją zjeść.
Nie wiem, czy nie ma barby, bo przybiegł tak w sumie do mnie. Czy oni cię zdejmą, czy nie? Bo ja mogę iść już po ciebie.
Ktoś tu jest pode mną, David.
Dobra. Ja podniosę tę paletę.
Widać tą małpę. Wyjdzie tu na mnie pewnie.
Robisz z Davidem?
Mhm. Wybuchł mi, bo się za bardzo na papicie skupiłem.
No jest na mnie. O nie. No i się doigrałeś.
Mhm. Mhm. No cóż.
Ale David jest streamerem.
Wiesza? David jest streamerem, no.
Ja skończę gena zaraz. I cię zdejmę.
David ściąga.
Jest na mnie.
Widzę kogoś na żółto, nie wiem dlaczego, z jakiego powodu.
Wow, czy to wyszło?
Kocham papity. O!
Została paletą.
To jest zrobione.
Została paletą.
Piwnia jest tam w ogóle pod jedynką, tą taką na wzniesieniu. Gdzie jest ten gen? Tu, dobra. Let's go! Jak kopniesz...
David. Co on zrobił? Mógł się skampić z tą latarką. Tak to tylko podszedł bez sensu i dał sobie hita.
Ja nie ogarnęła, o co mi chodziło.
Oj, David. Wiesz, nie wiesz, a? Ma jakieś haki specjalne? Wyrwę się. Nie ma opcji. Sable po mnie idzie. Dobra. Ja mam off the record.
David to jest Niemiec.
Pan wiesz?
Odpaliłem jego streama.
Oj. Dobra, mogę pójść po niego.
Ja jestem pod nim. Ściągam.
On też, ten killer.
Czekaj, żeby cię nie wzięła. Goni za tobą?
Zostawiła.
Dobra. Jestem za tobą, mogę cię zmendować jak chcę. O nie, bo ona tu jest.
No właśnie, ona gdzieś tu jest.
Ja ją blokuję, blokuję ją.
To jest paleta.
Uciekaj, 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 uciekaj. Ja z nią tu zostanę. Dobra. Nie chciałem, żeby już za tobą polazła. Już masz dętkę, wiesz?
Dobra, ja się męduję.
Jest na Sable. David po mnie idzie. Dobra. Ja pójdę po...
Dobra, leżę. Napisałem w ogóle temu Davidowi good luck, no nie?
No.
I napisałem, że no ja też teraz streamuję i good luck. Usunął moją wiadomość.
Czemu?
Napisałem, dlaczego usunąłeś moją wiadomość? A on napisał, bo to jest nie w porządku i niefajne, że ja piszę na cudzej transmisji, że ja też robię transmisję.
A ile on ma widzów?
A ja mu napisałem, bro, 7 osób cię ogląda.
No tak, wszyscy przejdą na transmisję Polaka.
No oczywiście.
Widziałeś to?
Widziałem to. To było piękne.
Nie wiem, jakim cudem ta paleta się zespawnowała pode mną, bo już byłem pewny, że... Zostawi mnie? Nie, chyba nie.
Co ty robisz?
No bo patrzę, wiesz, na krawędzi, bo spadnę na dół, ona może być pode mną, bo mam duży terror i czekam tak, żeby krawędzią ekranu tylko widzieć, czy tu wejdzie. No. No gdyby oni coś robili, to może by to miało sens, ale...
Killer stoi, się nie rusza, oni pokazują na niego palcami jak coś. Kopnął gena i się nie rusza. Kopie znowu gena. Farmią się jak coś.
No to ja robię gena. Dlaczego to jest zawsze tak, że farmić się killer zaczyna dopiero jak zabije kogoś z premade'u? Zawsze tak musi być.
Oni też ogólnie są razem.
Tak?
Tak, bo w sensie on gadał, ten Niemiec i jakaś Lola jeszcze właśnie tam się odzywała, jakaś laska.
A.
Więc obstałem, że skoro jest MRS Daki, to chyba to jest ta pani. Daj mu przedmiot ogólnie albo coś, bo oni go przekabacili, więc...
Nie wiem, gdzie tu mam jeszcze... Tu jest paleta, dobra.
Świecą na siebie latarkami. Otwierają jedną bramę jak coś.
Ja widzę go, ale... Znaczy tego killera widzę. O proszę. Dostali.
Ja nie wiem.
Ale ci... Ja nigdy nie wiem, gdzie... O! O Matko Boska.
Pan Nawar 799 napisał nam siemano.
Witamy.
Dzień dobry, hello, witamy.
No nie!
O nie. No i co? I nie wypuścicie? Oni A, no fajnie. No bo to są Niemcy, oni po prostu nienawidzą Polaków.
Ej, przestanę się wyrywać, może mnie wypuści.
Tu ma hak.
Tak.
Chyba ci pokazuję.
Chyba tak.
Nie, nie dawaj się im leczyć, uciekaj, bo są Niemcy.
Dobra, uciekam po prostu. <laughs> Jezu, ale jak zaczęli się farmić z nim. <sighs>
Dobra, wychodzę i zgłaszam ich za farmienie się.
Co oni mieli w ogóle?
Tak, bo są wredni.
Nie.
To jest unsportsmanlike. Losing the game, not disconnection from the
Oni mieli. Miał ktoś to samo co ja z tym Bartem.
Working with the Killer, griefing jak coś. Polecam.